Że flaga Unii Europejskiej, nawet jeżeli pani poseł czuje się Europejką, to flaga Unii Europejskiej nie jest w Polsce symbolem prawnie chronionym,
Jestem zdumiona bardzo taką wypowiedzią i przede wszystkim czuję się Europejką.
który ktoś sobie wywiesił. Wywiesił zresztą nielegalnie, dlatego że nie ma podstawy prawnej pozwalającej wywieszać flagę Unii Europejskiej w jakimkolwiek, w jakimkolwiek budynku urzędowym i również tutaj na sali tej komisji flaga Unii Europejskiej znajduje się nielegalnie, wyłącznie na podstawie arbitralnej decyzji osób zarządzających Sejmem bez podstawy prawnej, a organy państwowe powinny działać na podstawie i w granicach prawa. Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, no tak jak powiedział pan wiceprzewodniczący, sprawa wydaje się być rzeczywiście bardzo prosta, dlatego że my w tym wniosku, który został nam doręczony, nie znajdujemy żadnych danych na temat jakiegokolwiek czynu zabronionego, którego miałby dokonać poseł Fritz. Znajduje się tam opis, owszem, e, działań, zachowań Grzegorza Brauna, tak, europosła, i tutaj jakby być może to powinno podlegać ocenie prokuratury, ale to nie jest przedmiotem naszego dzisiejszego posiedzenia. Znajduje się tam, jeżeli chodzi o fakty dotyczące posła Fritza, to znajduje się tam tylko jeden fakt, że poseł Fritz przeprowadził interwencję w Ministerstwie Przemysłu. I tak rzeczywiście było. Niczego więcej tak naprawdę poza tym, że był z posłem Fritzem Grzegorz Braun, się nie dowiadujemy. I, a dwie trzecie albo i więcej tego wniosku to jest po prostu publicystyka polityczna, tak? To jest taki felieton napisany przez prokuraturę, który nie odnosi się ani do jakichkolwiek konkretów fizycznego zachowania kogokolwiek tam obecnego, ani do jakichkolwiek przesłanek prawnych tego, co się zdarzyło. To jest po prostu takie, takie, takie opowieści, których miejsce jest na łamach gazet, a nie, a nie we wniosku prokuratury do, do Sejmu. Chciałbym zwrócić uwagę szanownych koleżanek i kolegów, że z tego wniosku przynajmniej, tak, z tego opisu nie wynika, żeby poseł Fritz w jakimkolwiek momencie dotknął w ogóle tej, tej flagi Unii Europejskiej. Nie wynika, żeby zrobił cokolwiek, co da się w jakikolwiek sposób tutaj pod, podciągnąć pod złamanie prawa. Przypominam, już przechodząc do kolejnego punktu, że flaga Unii Europejskiej, nawet jeżeli pani poseł czuje się Europejką, to flaga Unii Europejskiej nie jest w Polsce symbolem prawnie chronionym. Jest to po prostu w rozumieniu prawa kawałek materiału, który ktoś sobie wywiesił. Wywiesił zresztą nielegalnie, dlatego że nie ma podstawy prawnej pozwalającej wywieszać flagę Unii Europejskiej w jakimkolwiek, w jakimkolwiek budynku urzędowym i również tutaj na sali tej komisji flaga Unii Europejskiej znajduje się nielegalnie, wyłącznie na podstawie arbitralnej decyzji osób zarządzających Sejmem bez podstawy prawnej, a organy państwowe powinny działać na podstawie i w granicach prawa. Flaga Unii Europejskiej jako ten pomalowany kawałek materiału nie ma też żadnej wartości ekonomicznej. Tutaj twierdzenie, że jest warta kilkaset złotych, no to jest, jakby wystarczy zajrzeć sobie na Allegro, żeby się przekonać, jaka jest wartość ekonomiczna używanej flagi Unii Europejskiej. No jest żadna, tak? Na pewno nie jest to te wspomniane we wniosku dziewięćdziesiąt euro. Ja też nie bardzo rozumiem, dlaczego we wniosku prokuratury jest posługiwanie się kwotą wyrażoną w euro, a nie kwotą wyrażoną w złotych polskich.
I szanowni państwo, Wysoka Komisjo, może i powinna odbywać się w Polsce debata polityczna na temat tego, czy w polskich ministerstwach, czy w polskich urzędach jest miejsce na flagi Unii Europejskiej. Może i, odby- i powinna się odbywać debata polityczna na temat tego, czy zdejmowanie takiej flagi, czy zawieszanie tej flagi jest pozytywne, negatywne, co o tym myślimy. Natomiast nie ma żadnych absolutnie przesłanek, żeby na, tej, na ten temat toczyć debatę o charakterze prawnokarnym, żeby kogoś ciągać po Sejmie, po sądach i po prokuraturach z powodu tego, że flagę Unii Europejskiej zdejmował. A w tym wypadku mamy tutaj absurd nawarstwiony na absurdzie, bo poseł Fritz nie zdjął flagi Unii Europejskiej, tak? Był tylko w towarzystwie europosła, który zdjął flagę Unii Europejskiej. I to jest już zupełnie inny temat, zupełnie inna debata. Apeluję do koleżanek i kolegów o odrzucenie tego absurdalnego wniosku. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, ta cała historia wydaje się tutaj być lekko przerysowana i to łagodnie mówię. W wniosku Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga, i to też jest trochę dziwne, bo zdarzenie miało miejsce w Katowicach, ale dobrze, o ten wniosek o wyrażenie zgody na, na pociągnięcie posła do odpowiedzialności karnej zawiera wiele błędów i przekłamań i chybionych interpretacji. Można powiedzieć wiele nieprawd. No i kilka przykładów wypowiem. Strona druga wniosku. Tam jest napisane, zresztą pan prokurator łaskaw był przytoczyć, wykazując wyzywającą postawę wobec posiadacza rzeczy oraz innych osób. Nie, to jest nieprawda. Nie wykazywałem żadnej wyzywającej postawy. Dalej. Dopuścił się kradzieży szczególnie zuchwałej. No to ta nomenklatura i ta kwalifikacja jest ewidentną nieprawdą. Niczego nie ukradłem i kraść nie miałem zamiaru. Zwłaszcza zuchwale i to szczególnie. Dalej. W uzasadnieniu są opisane kompletnie inne sprawy, niezwiązane, zainicjowane między innymi przez słynną fundację, w skrócie O M S R I K, czyli Ośrodek Monitorowania coś tam zachowań rasistowskich i ksenofobicznych, o ile dobrze pamiętam. Słynną z tego, iż jej szef, niejaki Rafał Gaweł, ukrywa się poza Unią Europejską, dokładnie w Norwegii, ścigany listem gończym i skazany prawomocnym wyrokiem za oszustwa po, popełnione w Polsce. No, Bez komentarza. Strona trzecia wniosku, punkt jeden jeden. Jest napisane o pracowniku Ministerstwa Przemysłu, cytuję. Roman Fritz zlekceważył jego protest. Otóż jest to nieprawda. Okazałem swoją legitymację poselską, informując, że działam na podstawie artykułu dwudziestego ustawy o sprawowaniu mandatu posła i senatora przez kolegę Artis. Jest również tam napisane, że odbyliśmy rozmowy w napastliwym tonie. I to jest nieprawda. Zawsze staram się używać merytorycznych, spokojnych argumentów. Dalej. Strony czwarta i piąta, punkt jeden dwa. Tak zwane społeczne następstwa zdarzenia to w moim przekonaniu celowa manipulacja, mająca na celu ominięcie meritum sprawy. Strona piąta, punkt dwa, jeden. Jest opisana kradzież cudzej rzeczy jako zabór w celu jej przywłaszczenia. Otóż oświadczam z całą stanowczością, że żadnej rzeczy w Ministerstwie Przemysłu nie ukradłem i nie miałem zamiaru niczego przywłaszczać. Strona siódma. Jest napisane: istotne znaczenie dla oceny zachowania Romana Fritza ma również okoliczność, że tylko dzięki jego zachowaniu Grzegorz Braun mógł podjąć decyzję o zaborze, a następnie spaleniu flagi Unii Europejskiej. Otóż jest to całkowita nieprawda. To są niektóre, proszę Państwa, z wybranych przeze mnie cytatów, które okazują się nieprawdą. Można powiedzieć, zgodnie ze starym prokuratorskim zawołaniem dajcie mi człowieka, ale paragrafy się jakieś znajdą. I ważne pytania merytoryczne, ponieważ nie chcę przedłużać Państwa tutaj czasu i cierpliwości. Czy dodatkowe tło, a więc ilość kliknięć w internecie jest dla Państwa do, naprawdę właściwym argumentem, żeby uchylać immunitet posłowi? Co takiego przypisuje się mi, że niby ukradłem? Czy istnieje flaga Unii Europejskiej, ponieważ Państwo się do tego odwołujecie? Czy istnieje Ministerstwo Przemysłu? Okazuje się, że moja interwencja poselska w Ministerstwie Przemysłu w Katowicach była celowa, prorocza, ponieważ ministerstwo przestało istnieć. Stało się bezcelowe. Dalsze jego funkcjonowanie.
No i no muszę sobie to przeczytać, przepraszam, bo to jest Monty Python skrzyżowany z Bareją. Czy prawidłowa jest kwalifikacja trzymania metalowej rurki przez pół minuty jako kradzież szczególnie zuchwała, za którą należy mi się od pół roku do ośmiu lat odsiadki? Dziękuję.
Zacznę tak jak pan, który tutaj broni naszego pana posła Fritza. Jestem zdumiona bardzo taką wypowiedzią i przede wszystkim czuję się Europejką. I odnośnie do pana wypowiedzi, to ja się czuję prześladowana, bo jestem to Europejką, żyję tu i obojętnie czy będę w Hiszpanii, czy będę w naszej Polsce, to jesteśmy wszyscy ludźmi. I to, że pan dokonał tych czynów, to uważam, że jest to podsycanie takich nastrojów nienawiści i budowanie bardzo złej narracji w stosunku do innych ludzi. I uważam, że należy nam się szacunek. A pana narracja, że my dokonujemy źle tutaj wyborów, to uważam, że my je bardzo dobrze dokonujemy i dobrze wykonujemy swoją pracę. I wierzę, że ta większość akurat zagłosuje tak, jak powinna, zgodnie z tym, co jest z prawem. Więc dziękuję bardzo za odpowiedź i proszę, aby więcej nie robił pan takich czynów, które godzą po prostu mi żyć tutaj w Polsce, bo Polska jest krajem otwartym dla wszystkich i niszczenie flagi, a ja pod tą flagą się podpisuję, tak jak pod flagą Polski. Dziękuję bardzo.